Jelonek wszedł do jaskini lwa, powiedział na naszej antenie Rafał Patyra. Nasze obiektywy kierujemy na sprawę, która powinna bulwersować. Powinna, o ile dzieje się w kraju prawa, a nie bezprawia. Ekspres Republiki Plus. Jedziemy dalej.
Wygląda na to, że w kampanii prezydenckiej nie będzie brania jeńców. Pracownik Gazety Wyborczej od wielu lat zajmujący się polityką powtarza prymitywne fejki na temat prawdopodobnego kandydata PiS na prezydenta Karola Nawrockiego. Ćwiczyli na Jeziorze Chełmżyńskim w Kujawsko-Pomorskim. W Ekspresie Plus pokażemy, jak policjanci, ratownicy wodni i strażacy podnosili swoje umiejętności. Uwaga kierowcy, zimowa aura będzie towarzyszyć nam przez cały weekend. Są ostrzeżenia pierwszego stopnia przed oblodzeniem. Na placu Świętego Piotra w Watykanie stanie trzydziestojednometrowa choinka. Dwustuletnia jodła została ścięta w Trydencie. Nie brakowało protestów ekologów.
Dezinformacja w sieci nikogo już nie dziwi, ale gdy oczywiste kłamstwa rozpowszechniają wpływowi dziennikarze czy pracownicy rządowych instytucji, powinna zapalić nam się czerwona lampka. A właśnie z tym mamy do czynienia na kilka miesięcy przed wyborami prezydenckimi. Wszystko po to, by zdyskredytować prawdopodobnego kandydata PiS na prezydenta Karola Nawrockiego.
Jak kandydatem będzie Radosław Sikorski, to sztab Prawa i Sprawiedliwości też zadba o to, żeby szczegóły były wyciągnięte do czwartego pokolenia wstecz, mhm. szczególnie jeśli, jeśli będzie chodziło o, o tego kandydata.
Oficjalny start kampanii wyborczej ósmego stycznia. Jednak już teraz zaplecze medialne Koalicji Obywatelskiej rozpoczęło akcję zachwalania Rafała Trzaskowskiego i obrzucania błotem jego konkurenta.
Któż, któraż kobieta w Polsce nie marzy o tym, żeby jej zięciem został Rafał Trzaskowski, taki miły, układny, obeznany w świecie, znający języki i jeszcze taki dobrze wyglądający.
To jest tak.
Pani Bąkowicz naukowo zajmuje się dezinformacją. Na Uniwersytecie S W P S uczy zawodu między innymi przyszłych dziennikarzy. Zasiada w komisji generała Stróżyka, który ma badać rosyjskie wpływy w Polsce. W programie na żywo rozpowszechniała kłamstwa na temat prezesa I P N Karola Nawrockiego.
Tak samo jak w przypadku pana Nawrockiego, to jego słynne zamawianie pięciu piw.
Wtórował jej pracownik Gazety Wyborczej Bartosz Wieliński. Trudno uwierzyć, że dziennikarz od wielu lat zajmujący się polityką przypadkowo powtarza prymitywne fejki rozsiewane w internecie.
Jest fotografia, na której on się pozuje z, w geście no, hitlerowskiego pozdrowienia. No, no sorry, ale to jest dyskwalifikacja. Czy człowiek, który ma takie zdjęcie, e, którego takie zdjęcie krąży, o tak to powiedzmy, żeby się tutaj zabezpieczać, e, no, po, powinien właśnie być na starcie, na starcie skreślony.
Wszystko to bez słowa reakcji ze strony prowadzącej, zatrudnionej od kilku miesięcy również w nielegalnie przejętym T V P Info. Wieliński już wycofał się ze swoich słów w mediach społecznościowych.
W dzisiejszym programie Ekspres Biedrzyckiej w ferworze dyskusji błędnie przypisałem prezesowi I P N Karolowi Nawrockiemu wykonywanie gestów hitlerowskich pozdrowień. W rzeczywistości pozdrowienia te wykonywała inna osoba. Pana Nawrockiego serdecznie przepraszam.
Na powtarzane kłamstwa zareagował I P N. Instytut w oświadczeniu wskazał, że wszelkie sugestie, że na fotografii przedstawiającej hajlujących mężczyzn znajduje się prezes Karol Nawrocki, to ordynarna manipulacja.
O tym, jak skutecznie patrzymy władzy na ręce, świadczy fakt, jak bardzo rządzący przeszkadzają naszym dziennikarzom wykonywać swoje obowiązki. Ostatnio pani prokurator Prokuratury Krajowej posunęła się do czegoś, co nie trudno odczytać jako groźby wobec reportera Republiki Michała Jelonka. Ta sama prokurator wytoczyła też naszemu dziennikarzowi sprawę karną za wykonywanie swojej pracy.
Panie redaktorze, prokuratura jest na stanie, stoi na straży praworządności.
Frazesy. A do tego arogancja i groźby.
Ja widzę, że pan tu z taką dużą torbą, czyżby pan już był przygotowany?
Prokurator nielegalnie przejętej Prokuratury Krajowej grozi naszemu reporterowi więzieniem.
To jest odniesienie do aktu oskarżenia, jaki od pani prokuratora Adamiak kilka miesięcy temu otrzymałem i są wprost sugestia i zasugerowanie, że czeka mnie być może pobyt w zakładzie karnym.
Bo Michał Jelonek miał już przejścia z panią prokurator Adamiak, która oskarżyła dziennikarza o zniesławienie podczas zadawania pytań na konferencji prasowej. Grozi mu za to do roku pozbawienia wolności i pani prokurator wykorzystuje każdą okazję, żeby mu o tym przypomnieć.
Tłumią krytykę prasową. To nie jest pierwszy raz, kiedy spotykamy się jako dziennikarze Republiki z takimi szykanami, ale my się nie poddajemy i nadal te trudne pytania, pomimo gróźb, jawnych gróźb ze strony tej władzy i tej prokuratury, zadawać będziemy.
I nie pozwolimy zrobić z Polski drugiej Białorusi.
Policjanci, ratownicy wodni i strażacy wzięli udział w manewrach ratowniczych na Jeziorze Chełmżyńskim. Ćwiczenia miały za zadanie podnieść poziom umiejętności funkcjonariuszy i stworzyć skuteczny plan działania w ekstremalnych warunkach.
Szkolenie rozpoczęło się od teorii dotyczącej postępowania z osobą w hipotermii. Tuż po zdobyciu niezbędnych informacji uczestnicy ćwiczeń ruszyli do akcji. Scenariusz praktycznej części ćwiczeń był prosty i jak najbardziej prawdopodobny. Dochodzi do bójki między osobami pod wpływem alkoholu znajdującymi się na mostku łączącym dwa brzegi jeziora. Cztery osoby wskoczyły do wody. Założeniem zajęć było ich odnalezienie i uratowanie, co utrudniał zmrok i niskie temperatury. W szkoleniu udział wzięło łącznie ponad sześćdziesiąt osób. Zdobyte podczas ćwiczeń doświadczenie bezpośrednio wpłynęło na gotowość służb do podjęcia ewentualnej interwencji w przypadku podobnego zdarzenia na wodach województwa kujawsko-pomorskiego.
Szpitalowi w Bielsku-Białej grozi realne zawieszenie pracy jedynego soru działającego w regionie oraz oddziału neurochirurgii. Władze szpitala narzekają na brak personelu, a chorych w regionie lawinowo przybywa. Już w sierpniu z pracy zrezygnował ordynator chirurgii. Dyrektor szpitala Sabina Bigos-Jaworowska twierdzi, że nadal stara się o pozyskanie lekarzy. Jednak jeśli sytuacja się nie zmieni, to w styczniu będzie zmuszona złożyć pismo do wojewody śląskiego o czasowe zaprzestanie działalności szpitala. Na poniedziałek dyrekcja szpitala zwołała pilne spotkanie w tej sprawie. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej zamierza wstrzymać nabór wniosków do programu Czyste Powietrze. Takie informacje podał portal Polityka Insight. Powodem ma być duża liczba wniosków i kilkumiesięczne zatory w regionalnych funduszach.
Rząd wstrzymuje program, który przez lata wspierał najmniej zamożnych w walce o czyste domy i środowisko. W tym samym czasie E T S dwa w budownictwie uderzy w najbiedniejszych nowym obciążeniem. To jest pomoc? Pani Hennig-Kloska, czas na dymisję.
Rząd Donalda Tuska wydał już prawie całe środki z K P O i Funduszu Spójności na program Czyste Powietrze. Jak podali eksperci Smog Lab, z dwudziestu jeden miliardów złotych, które miały wystarczyć do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, zostało już tylko dwadzieścia procent. I M G W alarmuje, pogoda może obfitować w wiele niebezpiecznych zjawisk mogących utrudniać codzienne obowiązki, zwłaszcza kierowcom. Ostrzeżenia pierwszego stopnia przed śniegiem obejmują część województwa warmińsko-mazurskiego, pomorskiego i zachodniopomorskiego. Synoptycy prognozują, że w tych regionach może dziś spaść do dziesięciu centymetrów śniegu. Opady będą przelotne, ale porywisty wiatr miejscami może powodować zawieje śnieżne. Także na południu kraju spadł śnieg. Na szczęście tam sytuacja jest stabilna.
Ekspresem Republiki Plus wybierzemy się do północnej Kalifornii, gdzie ulice wyglądają jak rzeki, a po drodze spytamy watykańską choinkę o wiek.
Kalifornia zmaga się z ulewnymi opadami deszczu i gwałtownymi powodziami. Wszystko przez burzę, która dotarła tam kilka dni temu. W wielu rejonach trwa pilna ewakuacja ludzi. Najnowszy film w reżyserii Jana Pawła Matuszyńskiego pod tytułem Mingun to niezwykła opowieść o życiu oraz tym, co nastaje tuż po nim. Główni bohaterowie po śmierci bliskiej osoby odprawiają tajemniczy chiński rytuał. Jak zakończy się ta emocjonalna podróż? Odpowiedź już niedługo w kinach. We Władysławowie uczestnicy zawodów w kolarstwie przełajowym mieli na swojej trasie wiele przeszkód, a deszcz i błoto wcale nie pomagały w ich pokonywaniu. W Ekspresie Plus zdradzimy, jak zakończyły się te ekstremalne zawody.
Mieszkańców północnej Kalifornii dotknęły wielkie ulewy. Najmocniej ucierpiało hrabstwo Sonoma, gdzie w wyniku wzrostu poziomu rzek wiele dróg zostało zamkniętych, a silny wiatr powalił drzewa.
W kalifornijskim mieście Santa Rosa ulice zamieniły się w rzeki, a powalone drzewa spowodowały przerwę w dostawie prądu. Nieustanny deszcz doprowadził do poważnych powodzi, w wyniku których woda zaczęła zbliżać się do domów.
In less than twenty-four hours, the creek has filled to where it's lapping at the foundation of my son's property.
W mniej niż dwadzieścia cztery godziny strumień zaczął oblewać fundamenty posesji mojego syna. To trochę przerażające.
It's a little scary.
Woda zalała ulicę Forestville i winnice znajdujące się blisko rzek hrabstwa Sonoma. Synoptycy wciąż ostrzegają przed ryzykiem wystąpienia powodzi i osuwisk, zwłaszcza na terenach na północ od San Francisco. Na placu Świętego Piotra umieszczono dwudziestodziewięciometrową choinkę, która będzie ozdobą Watykanu podczas świąt Bożego Narodzenia. To dwustuletnia jodła z Valle di Ledro w Trydencie. Jej ścięcie spotkało się z oburzeniem aktywistów, ekologów oraz mieszkańców okolicy. Zarzucają oni władzy brak wyczucia i niedbanie o ekologię. Ponad pięćdziesiąt tysięcy osób podpisało petycję do papieża Franciszka, apelując, by nie przyjmował drzewa. Gubernator państwa watykańskiego w odpowiedzi wystosował komunikat, w którym przekonuje, że wybór choinki był podyktowany zarówno walorami estetycznymi, ale też z punktu widzenia ekologicznego jest to dobry wybór. Fundacja Przyjaciele Zwierząt w Gnieźnie wraz z przedstawicielami Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami z Mogilna wspólnie weszli wraz z policją do jednego z budynków w Trzemesznie, gdzie w skrajnie złych warunkach przetrzymywano koty i psa. Zwierzęta były przetrzymywane w piwnicy w jednym z budynków, któremu grozi zawalenie, bez jedzenia i picia, porzucone na pastwę losu. Wszystkie zwierzęta zostały zabezpieczone przez wolontariuszy i trafiły pod opiekę weterynaryjną.
Konfrontacja ze stratą bliskiej osoby i emocjonalna podróż, której celem jest odnalezienie swojego miejsca na ziemi. Film Mingun, który trafi do kin w przyszłym tygodniu, opowiada o najważniejszych wartościach w życiu człowieka, dając widzowi to, co w naszych czasach najpotrzebniejsze – nadzieję.
Mingun, nowy film Jana P. Matuszyńskiego, to opowieść o nadziei, miłości, poszukiwaniu sensu życia, a także o tym, co po nim nastaje. Główni bohaterowie, Jurek i jego teść Ben, po stracie bliskiej osoby decydują się odprawić chiński rytuał Mingun, tak zwanych zaślubin po śmierci. Wyruszają w emocjonalną podróż, której celem jest znalezienie idealnego partnera na wieczność. Wspólna wyprawa ma też pomóc w pokonaniu swoich słabości i umocnieniu wartości, które w świecie opanowanym przez komercję stopniowo zanikają. W roli głównej Marcin Dorociński. Produkcję można będzie zobaczyć w kinach od piątku.
W Chinach jest taki zwyczaj, że zmarłe dziecko chowa się z partnerem.
My name is Woody. This is my spot.
Toy Story to jedna z najpopularniejszych produkcji animowanych, jakie powstały w historii kina. Premiera pierwszej części tej sagi odbyła się dwadzieścia dziewięć lat temu, dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Film opowiada o zabawkach z pokaźnej kolekcji Andy'ego. Kiedy w dniu kolejnych urodzin otrzymuje nową, astronautę, inne zabawki czują się odrzucone i zazdrosne. Toy Story to pierwsza pełnometrażowa produkcja stworzona przy użyciu techniki komputerowej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku została nagrodzona Oscarem za najlepszy scenariusz do filmu animowanego. Do tej pory powstały cztery części. Premiera piątej zaplanowana jest za dwa lata.
Can't. Can. Can't, can't, can't.
Tu dźwięki łączą się z przyrodą. Festiwal Muzyki Tradycyjnej i Ludowej Etnisy Otulina w Bydgoszczy przypomina o naturalnym cyklu pór roku oraz udowadnia, że muzyka poprawia samopoczucie i jest dobra na wszystko, bez względu na pogodę. Jednym z najbardziej wyczekiwanych koncertów tegorocznej edycji festiwalu jest występ Jolanty Kossakowskiej. Niedawno wydała płytę Soluwa, która trafiła do prestiżowego rankingu World Music Charts Europe. Wokalistka nagrywa utwory w stylu retro-etno i miksuje z innymi gatunkami, między innymi groove. Jej piosenek można będzie posłuchać dziś o dziewiętnastej w Miejskim Centrum Kultury w Bydgoszczy.
Już zagłuszał ciszę.
Koncerty, wystawy, pokazy filmowe, a to wszystko między innymi w Bibliotece Głównej i na Wydziale Filologicznym i Historycznym Uniwersytetu Gdańskiego. Dziewiąta już edycja Nordic Focus Festival jak zwykle jest interesująca i przyciąga tłumy mieszkańców Trójmiasta. Wydarzenie otworzył pokaz filmu The Best of Muminki z muzyką na żywo zespołu Nagrobki i Mikołaja Trzaski. Inne atrakcje to wystawa fotografii Moja Finlandia, warsztaty językowe oraz dyskusje i wykłady o kulturze nordyckiej. Zaplanowano też lekcje nauki języka szwedzkiego, duńskiego, norweskiego czy fińskiego od podstaw. Festiwal zakończy się jutro.
Kultura rozgrzewa nawet jeśli pochodzi z mroźnej Skandynawii. W Polsce zdecydowanie cieplej. Proszę spojrzeć. W poniedziałek na zachodzie najcieplej, nawet dwanaście stopni. W tej części kraju spodziewamy się największej ilości przejaśnień. W centrum i na północnym zachodzie pojawią się opady deszczu. We wtorek temperatura oscylować będzie w granicach od czterech do siedmiu stopni. Przelotny deszcz utrzyma się na Podlasiu i na Mazowszu. Środa zapowiada się spokojnie, z umiarkowanym zachmurzeniem i temperaturą od czterech stopni na wschodzie do ośmiu w zachodniej części kraju. Parasole przydadzą się na Podkarpaciu. Tenisiści z Holandii pierwszymi finalistami Pucharu Davisa. Po dwóch zaciętych spotkaniach zespół pomarańczowych pokonał Niemców dwa do zera i tym samym zapewnił sobie pierwszą w historii okazję do zgarnięcia prestiżowego tytułu.
Pomarańczowi czekali na tę chwilę równo sto cztery lata. Nieśmiertelność swojej drużynie zapewnili Botic van de Zandschulp i Tallon Griekspoor. Pierwszy z Holendrów ograł Daniela Altmaiera sześć cztery, sześć siedem, sześć trzy. O rok młodszy Griekspoor poradził sobie natomiast z Janem Lennardem Struffem. Pojedynek był równie wyrównany i zakończył się rezultatem sześć siedem, siedem pięć, sześć cztery. O historyczny tytuł pomarańczowi zmierzą się z wygranym z pary Włochy kontra Australia.
Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Tego, z czym zmierzyli się uczestnicy cyklu Superligi C X w kolarstwie przełajowym, nie wymyśliłby jednak żaden scenarzysta. Przeszkodą nie do pokonania okazał się jeden z podjazdów na trasie zmagań we Władysławowie. Opady nadały nawierzchni konsystencję mydła, którego zresztą później potrzebował każdy uczestnik. Co więcej, zmagania były promowane frazą „dalej na północ rowerem się nie da”. Wystarczy więc wykreślić słowa na północ i wszystko nabiera sensu. Siedem dni, siedem kontynentów, siedem maratonów i garstka śmiałków, która zdołała przeciąć linię mety. Wyjątkowy cykl The Great World Race dobiegł końca. Za sprawą Davida Kilgora i Hillary Kupisz oba trofea wrócą do U S A. Uwagę wszystkich zwrócił jednak osiemdziesięciojednoletni Dan Little, który ukończył zmagania już trzeci raz z rzędu.
To wycieńczająca przygoda. Jestem na wpół żywy, a jednocześnie nigdy nie czułem się lepiej. Wrócę tu za rok i wystartuję czwarty raz.
Ciekawostką jest fakt, że jest to najdroższy wyścig na świecie. Wpisowe wynosi bowiem aż czterdzieści dziewięć tysięcy euro. Dla porównania, aby wziąć udział w nowojorskim maratonie, wystarczy wpłacić nieco ponad trzysta dolarów.
To były doniesienia sportowe, a teraz czas na dziennikarza w ruchu. Mowa o Miłoszu Kłeczku oczywiście.
Czy kariera bokserska może otworzyć drzwi do Pałacu Prezydenckiego?
Tak, ja jestem gotowy do walki o Polskę.
Dzisiaj musi się dogadać prezydent Duda z prezesem Kaczyńskim.
W, w moim uznaniu to by było korzystne dla Polski.
To musieliby się, wie pan, spotkać, a oni się nie widzieli chyba ze dwa lata.
Obóz patriotyczny powinien oczywiście wystawić jednego silnego kandydata. Grozi mi pięć lat łagrów. Za to jestem ścigany przez Rosję.
Grubo.
Miłosz Kłeczek w ruchu, dziś w Republice po Ekspresie Luz.
Zgadujemy, że nazwisko Nawrocki pojawi się też w głównym serwisie informacyjnym na naszej antenie w programie Dzisiaj. Sprawdźmy.
Prezydenckie układanki. Atak na Karola Nawrockiego. Groźby władzy pod adresem Republiki.
Weekend ma swoje prawa. Jednym z nich jest prawo do luzu. Ten na naszej antenie już za chwilę, a my spotykamy się jutro tradycyjnie o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Do zobaczenia.